Cześć! W tym filmie chciałem Wam opowiedzieć o fotografii analogowej, czym jest, dla kogo jest i czy jest w ogóle sens jakiejkolwiek zabawy z fotografią analogową w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Fotografia analogowa w odróżnieniu do fotografii cyfrowej nie używa elektroniki oraz zapisu na matrycach. Zamiast tego używa materiału światłoczułego, takiego jak klisza fotograficzna. E, tak naprawdę tym materiałem światłoczułym w historii fotografii mogło być naprawdę wszystko. Sok z buraka albo asfalt. Ale tak naprawdę w tym momencie, e, używane są czarno-białe filmy srebrowe, ewentualnie filmy kolorowe. Raczej każdy zna ten analogowy look filmu i w tym momencie wydaje mi się, że jedyną, e, tak naprawdę sensowną opcją do używania fotografii analogowej jest uzyskanie tego looku, który można uzyskać, e, za pomocą normalnie aparatu cyfrowego i odpowiednich presetów w Lightroomie. Nie będę się kłócił, że nie, ale dla mnie bardzo ważny też jest ten feeling zrobienia zdjęcia. No ale tak zaczynając od początku, czego potrzebujemy, żeby zrobić, e, zdjęcie analogowe? Potrzebujemy aparatu. Jeżeli chodzi o wybór aparatów, jest całkiem sporo. Oraz filmu. Do filmu wrócę za chwilę. Zacznijmy od tematu aparatu. Tak naprawdę są trzy główne rodzaje aparatów, e, które można teraz kupić i zacząć robić zdjęcia. Pierwszym, najprostszym możliwym jest kupienie sobie takiego point and shoota małpki. To jest akurat dosyć tani aparat, są lepszej jakości, ale tak naprawdę zrobienie zdjęcia tym aparatem sprowadza się do włożenia, e, filmu do komory, przewinięcia oraz zrobienia zdjęcia. E, nie mamy tutaj wpływu na praktycznie nic poza kadrem. E, tutaj jest fixed focus, lepsze małpki mają po prostu system autofokusa, ewentualnie możemy wziąć taki aparat, który ma naprawdę lepszy obiektyw i, e, ostrzenie dalmierzowe, który też jest tak naprawdę taką małpką, tutaj wszystko jest automatyczne, czas i przysłonę dobiera do czujnika światła, więc w tym przypadku te aparaty można stosować wymiennie, tylko tutaj optyka jest gorsza, wszystko jest ostre, bo po prostu jest zrobiony fixed focus. Tutaj musimy zająć się tym, żeby ustawić ostrość. Ostrość usta-, ustawia się bardzo wygodnie, więc jest to też fajna sprawa dla początkujących. Ale tak naprawdę, jeżeli chce się ktoś zagłębić w to, jak robić, e, aparatem analogowym, jak robić zdjęcia, w którym nad każdym parametrem zdjęcia masz absolutną kontrolę, najfajniejsze są aparaty tego typu, czyli albo dalmierz, to jest akurat ruski F E D, dosyć toporny aparat, można zapłacić więcej i kupić aparaty trochę lepszej klasy, na przykład z radzieckich bardzo fajnym aparatem jest Zorka, której nie mam. F E D jest, ma podobne możliwości, tylko po prostu jest gorzej wykonany, bo był robiony na rynek radziecki, a nie na eksport. W tym przypadku mamy możliwość ustawienia czasu, ustawienia przysłony oraz dalmierzowe ustawienie ostrości. Wizjer jest ok, chociaż jak ma korekcję dioptrii i bez okularów robiło mi się tym zdjęcia całkiem fajnie. W okularach ciężko mi jest patrzeć przez ten wizjer, praktycznie nic nie widzę. Ale tak naprawdę można nim fajne zdjęcia robić. Obiektyw, który mam tutaj zamontowany, jest średni. Od razu mówię, Industar sześćdziesiąt jeden nie jest najlepszym, co można mieć, chociaż obiektywy w Fedzie są wymienne, więc można tak naprawdę dokupić sobie naprawdę wysokiej klasy obiektywy na gwint M trzydzieści dziewięć. Tylko nie wiem, czy ma to sens w przypadku tego aparatu, ponieważ te obiektywy są kilkukrotnie droższe od samej, samego body z takim obiektywem kitowym. Bo za to dałem stówę. Jak patrzyłem na Allegro, obiektywy na przykład Jupitery, które są sporo lepsze, no to to już trzeba od pięciuset złotych w górę i to za taki stan, że bałbym się to kupować na Allegro, bo mógłby przyjść tak brudny, że nie dałoby się tym robić zdjęć. Drugą opcją poza dalmierzami jest po prostu kupienie lustrzanki. Jeżeli chodzi o kogoś, kto robił aparatami cyfrowymi, lustrzanka moim zdaniem jest najlepszą opcją, bo jest najprostsza, żeby się tego nauczyć. Celuje się i ustawia ostrość przez wizjer z lustrem, tak samo jak w aparacie cyfrowym, tak naprawdę do teraz. W bezlusterkowcach oczywiście zamiast wizjera z lustrem jest ekran, ale wrażenia są praktycznie takie same. Po prostu patrzymy, ustawiamy ostrość. W przypadku, tu, w przypadku tego akurat modelu mamy raster, w lepszych, droższych aparatach, lustrzankach jest clean. Clean jest trochę precyzyjniejszy, chociaż tym aparatem robiłem naprawdę fajne, ostre zdjęcia. Kwestia przyzwyczajenia. Więc szczerze mówiąc, jeżeli ktoś chce mieć aparat, którego metoda używania tak naprawdę niewiele różni się od tych współczesnych, a chciałby jednak zrobić parę rolek filmu, polecam kupienie jakiejś niedrogiej lustrzanki. To są kwoty, za ten dałem chyba sto pięćdziesiąt złotych razem z bardzo dobrym obiektywem, bo tu jest Helios czterdzieści cztery, bardzo fajny, bardzo jasny obiektyw, znaczy bardzo jasny, no światło dwa, ale naprawdę przyjemnie, bardzo, bardzo ładnie rysuje.
Więc na ten moment robię tym <laughs> zdjęcia na takiej zasadzie, że po prostu sobie biegam i robię zdjęcia jak turysta, po prostu roleplayuję sobie turystę z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, tak jak ten aparat wychodził, raczej lata siedemdziesiąte. I biegam sobie, cykam zdjęcia. I to też jest bardzo fajna zabawa. Ja traktuję fotografię bardziej jako... Ja traktuję, dla mnie fotografia jest hobby. Traktuję to jako takie odstresowujące zajęcie. I w przypadku cyfrówki, gdzie mógłbym robić tych zdjęć setki, jakoś tak nie leży mi to po prostu. A tutaj, gdy mam trzydzieści sześć zdjęć, muszę sobie przemyśleć kadr, kompozycję, stanąć, ustawić, zrobić zdjęcie. Za parę dni dowiaduję się, co wyszło dopiero. Dla mnie to jest taka forma medytacji po prostu nad procesem <laughs> twórczym, fotograficznym, szczególnie że filmy czarno-białe wywołuję sam, więc mogę jeszcze na tym etapie się tym zająć. Bardzo relaksujące. Jeżeli ktoś jest zmęczony na przykład robieniem zdjęć cyfrówką i chciałby się odstresować, bardzo polecam. Bardzo przyjemna sprawa. Oczywiście no, na ten moment ani jakość zdjęć nie będzie lepsza niż z cyfrówki, ani wygoda użytkowania. No, wygoda użytkowania na pewno nie będzie większa, ale satysfakcja ze zrobienia zdjęcia może być o wiele, o wiele, o wiele większa. Drugą kwestią, którą chcę poruszyć jeszcze teraz, ale tylko tak pobieżnie, bo tak naprawdę z tym warto eksperymentować, są filmy. Ja najczęściej robię na filmach monochromatycznych z dwóch głównych powodów. Pierwszym jest cena, a drugim jest to, że właśnie filmu kolorowego bałbym się wywoływać sam. To też jest kwestia ceny, bo chemia jest sporo droższa, a tutaj mam kontrolę nad całym procesem od zrobienia zdjęcia do wywołania, no i potem skanu. Więc to też jest fajna sprawa, żeby mieć kontrolę nad tym. Chociaż jeżeli ktoś chce przestrzelać parę rolek, to raczej polecam oddać do labu i się z tym nie bebrać. Nie ma sensu. Drugą opcją są filmy kolorowe. Tutaj akurat mam film, o którym zaraz chcę powiedzieć, ale filmów kolorowych nie robię z głównie powodu ceny, bo film Kodak Gold kosztuje gdzieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Chcąc go wywołać, no bo właśnie nie mam chemii do wywoływania filmu kolorowego, trzeba zapłacić jeszcze ze dwadzieścia złotych za wywołanie, więc wychodzi siedemdziesiąt złotych za trzydzieści sześć zdjęć, więc drogo, naprawdę drogo. I tak naprawdę to ograniczenie do odcieni szarości jest dla mnie na tyle interesujące, że na razie się nie znudziłem tym.
Chociaż w tym momencie właśnie eksperymentuję z tym filmem. Jest to Vision trzy. Można go kupić za jakieś trzydzieści złotych. Jest to film kolorowy do kamer filmowych. I byłby super, no nie ma wady. Jest połowę tańszy niemalże. Bardzo ładne kolory. Bardzo fajnie, bardzo fajny feeling z tych zdjęć. Taki po prostu no przyjemny, no jak z kamery filmowej. No tylko, że ja mieszkając w okolicach Lublina nie mam opcji wywołania tego filmu bliżej niż w Warszawie. Oczywiście mógłbym wysłać, ale wysyłanie też jednej rolki filmu, czekanie na wywołanie i potem zwrot, no to jest jednak dosyć duży koszt, taki po prostu bez sensu na jeżdżącego kuriera. Aczkolwiek teraz mam zamiar zrobić te dwie rolki filmu, pojechać do Warszawy i zobaczyć, co wyjdzie. Może tutaj gdzieś dam w przebitkach zdjęcia, które robiłem Vision trzy. Naprawdę polecam. Jak mieszkacie w Warszawie na przykład, no to tym bardziej to nie jest żaden problem, żeby sobie pójść i wywołać, a film jest tańszy, a jeżeli chodzi o wygląd zdjęć, to ja pomiędzy Vision trzy a Kodak Gold różnicę może widziałem, ale nawet nie wiem, czy nie na korzyść tego tańszego filmu. Więc szczerze mówiąc polecam. Jeżeli chcecie na przykład pojechać na wakacje, to może zamiast robić zdjęcia smartfonem, warto sobie kupić coś takiego. Za to dałem dziesięć złotych, więc no nie jest to problem. Albo nawet ten aparat natychmiastowy z załadowanym filmem, który można kupić w każdym sklepie fotograficznym, tego kolorowego Kodaka i też z nim zrobić fajne zdjęcia. Jeżeli ktoś ma większe ambicje, no to może kupić coś takiego. Też nie jest drogi, bo sto dwadzieścia złotych za niego dałem. No cena rynkowa to jest dwieście trzysta. Tylko o tym może nagram albo jakiegoś shortsa, albo inny film. Miałem straszny problem z zakupem tego aparatu, bo tak naprawdę dwa razy musiałem go zwracać, ale to jest temat na inny odcinek. Trzeba sprawdzać, czy są sprawne. To są jednak dosyć stare sprzęty. Na ten odcinku, na ten odcinek to chyba wszystko. Na ten film to chyba wszystko. Także serdecznie zachęcam i naprawdę jestem <laughs> orędownikiem jako laik, jako osoba na tyle młoda, że nie miałem w okresie świetności okazji zapoznać się z fotografią analogową. Polecam spróbować. Jeżeli Wam się nie spodoba, no to zmarnujecie, znaczy zmarnujecie. Wydacie parę złotych, ale aparat zawsze można sprzedać, a klisza zawsze <laughs> będzie pamiątką, więc polecam. Jak się Wam nie spodoba, no to po prostu zawsze możecie się z tego wycofać, a jak Wam się spodoba, to będziecie mieli całkiem fajne, takie naprawdę kreatywne hobby. Na razie.